Jesteśmy na miejscowości Strzyże, rzeka Narew, między kilometrami 53 a 54. Tu się mieści stanica koła Ursus 79. Dzisiaj się odbyło zarybianie dużym szczupakiem od kilograma wzwyż. Były osobniki takie, powiedziałbym, do metra długości. Warunki, powiedziałbym, są bardzo dobre, jeżeli chodzi o zarybienie tych ryb tutaj. I ryba była w bardzo dobrej kondycji. To, co żeśmy mieli ją w ręku, także każda była osobno puszczana, oczywiście przytrzymana w wodzie, tak jak powinno być.
Ładny szczupak.
Ładny szczupak, dorodny. Myślę, że wędkarze tego roku powinni być zadowoleni.
Dorodny, takie od
Taka jest nadzieja, jak to się mówi.
50, 60.
A czy będzie brał, to zobaczymy. Trzeba się cieszyć z tego, co jest.
Wypuściliśmy szczupaków trochę. Tyle, ile łódka zmieściła. Raczej po tamtym brzegu. Podpłynęliśmy jeszcze troszeczkę wyżej, tam też było sporo tego szczupaka. Szczupaki bardzo ładne, żywotne w każdym bądź razie.
W dobrej kondycji, tak?
Dobrej, bardzo dobrej kondycji.
Ładne były osobniki, takie między innymi 40, 50, 60 cm. Trafiały się też 80. Naprawdę bardzo ładna ryba.
Wyrzucałem, wypuszczałem i wiesz co, tak szarpnął i patrzę, czapka łup.
Rzeka jest urozmaicona. Są płytkie blaty, tak tutaj naprzeciwko stanicy. Oczywiście po drugiej stronie są głębsze miejsca, gdzie siedzi drapieżnik. Dalej kawałeczek rzeka zakręca o 90 stopni. Jest piękne miejsce na drapieżnika, na leszcza, suma. Tak samo niżej przy 51 kilometrze też jest sporo drapieżnika, między innymi sandacz.
Zapraszam wędkarzy wszystkich do tej stanicy w Strzyżach, koła numer 79, korzystania z łodzi, który mamy sprzęt jako pływający i owocnych łowów.